Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej dobrej bitwie. Dzisiaj bitwa na bardzo zacnej maszynie, czyli Conqueror. No i bitewka jest na Lakeville, sześćdziesiąt sześć procent szans na zwycięstwo, losowanie na dziesiątki, których jest całkiem sporo, prawie połowa drużyny. I informacyjnie, póki zacznie się bitwa, pewnie już wiecie, ale yy, opuściłem A Z P. Może powiedzmy powody nie są zbytnio istotne, ale jakby coś się kończy, coś zaczyna, także żeby, żeby nie pozostać tak bezklanowo, to postanowi-, postanowiłem sam coś założyć, a że akurat Dedu również w tym okresie miał taki pomysł, to wspólnie założyliśmy klan o nazwie Pazie na emeryturze. Klan wyłącznie dla znajomych, także absolutnie nie ma tutaj żadnej rekrutacji. Żeby się tutaj dostać, no to naprawdę musicie być dobrymi znajomymi, grać wcześniej i tak dalej, także nie wnikajmy, natomiast faktem jest to, że tak, a nie, nie inaczej się stało, także teraz będę jeździł pod szyldem P N E i obejrzymy sobie bitewkę. Mamy Lakeville, bardzo rzadko tutaj jeżdżę na, na tę mańkę, że tak powiem, ale ponieważ nie było arty, a Conqueror, no jego głównym atutem jest wieża i genialne działo. Nie wiem, czy to działo nie jest najlepsze w ogóle w całym World of Tanks, jak do tej pory, które spotkałem. Naprawdę rewelacyjne działo, coś pięknego. To postanowiłem, że tutaj będzie fajne, fajne bicie, a tutaj na pewno są czołgi. No jak widzimy, że wrogowie tych tutaj swoich czołgów mają masę. No i pobawmy się zatem z nimi, z nimi na tym Lakeville'u. Zobaczmy sobie armatę. dwieście pięćdziesiąt dziewięć przebicia i średnich czterysta uszkodzeń na tierze dziewiątym. Plus, jak widzicie, w czasie jazdy kółeczko praktycznie w ogóle nie jest rozwalone. To jest naprawdę genialna armata. Ona skupia, praktycznie cały czas jest skupiona. Cały czas jest skupiona, także tutaj celowanie to jest pikuś. Bardzo celna, niezwykle celna, praktycznie można powiedzieć, że igła. Można celować w najmniejszy piksel, plus świetna pena, plus często losuje, bardzo często powyżej czterystu obrażeń. Zobaczcie, I S siódmy, ładne przycelowanie, no i mamy tysiąc dwieście uszkodzeń bezproblemowo zrobionych. Kadłub jest bardzo mięciutki, T pięć cztery jeden wykończony. Kadłub jest bardzo mięciutki, także w niego wchodzi wszystko. Na side scrapa również się średnio nadaje, bo te boczki łapią, ale wieża jest naprawdę świetna i działo jest świetne. Widzimy kolejne losowanie powyżej czterech stówek. Hapsy tracę, no bo tak jak mówię, przebicie Conquerora po kadłubie nie stanowi żadnego wyzwania. Ten strzał był oczywiście zły z mojej strony, ale jeśli pokazujemy wieżę, to jest, jest czym się pobawić. Akurat tak się złożyło, że Skończyłem grind Conquerora i to jest chyba druga bitwa po, po skończeniu grind, grindu na elitarnym. I akurat zaspoileruję, że wpadła tutaj odznaka mistrzowska. Do tej pory y, niestety nie mogłem jej wbić, a bywało naprawdę często. Myślę, że te wyniki ocierały się wielokrotnie o granicę odznaki mistrzowskiej. Brakowało nieco, myślę, że nawet jednego strzału w wielu przypadkach, żeby przekroczyć jakąś tam granicę. A na razie idzie nam nieźle. dwa tysiące siedemset uszkodzeń zrobionych. Fajna, fajna możliwość postrzelania. Znowu zły strzał z mojej strony, także pocisk poleciał tam, gdzie ja chciałem, a że chciałem źle, no to niestety nie trafiłem. sześć do sześciu, wyrównana bitwa, ostre mordobicie, naprawdę bardzo ostre mordobicie. Poczekanie na T trzydzieści, no i mamy przekroczone trzy tysiące. Wróg nas zajechał przez środek i od strony miasta, my tutaj się zgrupowaliśmy wyłącznie w jednym miejscu, także dosyć dziwnie, ale ostatnio te bitwy takie właśnie bywają. Znowu powyżej czterech stówek, trzy i pół tysiąca naklepane, osiem do ośmiu. No i tak, jeśli zastanawiacie się, czy warto podążyć tą drogą czołgów ciężkich brytyjskich, no to powiem szczerze, że jedynym czołgiem wartym uwagi jak do tej pory jest po prostu Conqueror, także do tej pory ścieżka jest po prostu trudna i niewdzięczna i te maszyny są naprawdę niezbyt fajne do grania, ale Conqueror jest czołgiem absolutnie genialnym i grając w World of Tanks, to wydaje mi się, że jest to czołg, który po prostu warto zrobić, żeby poznać, poznać chociażby absolutnie genialną armatę. Jak dla mnie to jest na pewno top trzy, a może i top jeden w ogóle armat. T sześć dwa, przycelowanie po włazie, zobaczcie, widzicie ten strzał? To jest po prostu genialna armata. Przycelowanie po włazie pikselowym T sześć dwa i trafienie bez problemu. I to nie jest przypadek, to nie jest przypadek. Rewelacja, rewelacja. Mamy cztery tysiące trzysta obrażeń, wróg nas zajechał. Mamy teraz go na plecach. T pięć cztery wyjeżdża. Trafił nas, my go również. Kończą mi się nieco hapsy. Jeszcze wyjeżdża Batchat, Batchat. Robi się sytuacja dosyć, dosyć napięta niestety. Chciałem wykończyć T pięć cztery, no niestety ruski dingnął dolną płytą. Co zrobić? cztery tysiące sześćset już naklepane. Wykończenie T pięć cztery, nareszcie mamy jeszcze M X trzydzieści, Batchata i E pięć na plecach pełną. Jest to sytuacja niezbyt dobra niestety. Centurion mi troszkę broni plecy, ale no umówmy się, tutaj jestem praktycznie sam. Jest Batchat, nie, to był M X trzydzieści, wykończyłem Batchata, na plecach mam tą T trzydzieści, pięć dwieście na liczniku, wyjeżdżam na Bata, kończą mi się hapsy, pięć sześćset na liczniku. No i niestety sytuacja jest trudna, ponieważ mam na plecach tą E pięć, która mnie niszczy. Także jak widzicie, bitwa była niezwykle szybka, cztery fragi zrobione, pięć tysięcy sześćset obrażeń zrobionych na bliskim dystansie, naklepane na wyższych tierach. No i zobaczmy sobie, jak ten nasz Sojusznik się sprawi. Pojechali kapować bazę. Szkoda tego Isa siódmego, że nam troszkę nie pomógł. Można było jeszcze troszkę postrzelać, można było pewnie tą bitwę wygrać poprzez rozwalenie wrogów. Oni postanowili kapować. Zostało kilka sekund do końca. trzy sekundy, dwie sekundy, sekunda. No i zajęliśmy, zajęliśmy bazę. Także tak wygrywamy tą bitewkę i obejrzyjmy sobie zatem screeny końcowe. Wpada wreszcie odznaka mistrzowska. W bitwie, tak widzicie, dosyć takiej mało finezyjnej oraz duży kaliber, ale expa naliczyło ładnie, ponieważ tysiąc czterysta czterdzieści i to wystarczyło na odznakę mistrzowską, a takich bitewek w okolicach właśnie sześciu tysięcy obrażeń miałem naprawdę chyba z dziesięć i ta masterka nie wpadała, także bardzo się cieszę. I S siódmy również ładnie zagrał, pięć trzysta, Batchat cztery tysiące, także tutaj drużyna się sprawiła, ale wróg również pocisnął nieźle. E pięć cztery czterysta, Patton pięć prawie czterysta, także bitewka dosyć zacięta. Na szczęście wygrana dla nas, dwadzieścia dwa strzały oddane, osiemnaście trafień, piętnaście przebić bez używania pocisków premium, ponieważ ta armata, jak dla mnie mówię, jest rewelacyjna i praktycznie nie potrzeba. tysiąc zablokowane przez pancerz, kilometr dwieście przejechane i około tysiąca z asysty, także kolejna mastereczka wbita, bardzo się cieszę. Będzie można Conquerora sprzedać, chociaż jest mi troszkę go smutno sprzedawać, bo jest to maszyna absolutnie fenomenalna, ale nie mam załogi, żeby kupić sobie dziesiątkę, na dziesiątkę przełożyć, także kupię sobie za jakiś czas dziesiątkę i zobaczymy, co z tego będzie. A na razie żegnam się z wami i do następnego materiału. Hejka!